Ježiš mu odpovedal: Kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo a môj Otec ho bude milovať, prídeme k nemu a urobíme si u ňoho príbytok.
Odpowiedział Jezus i rzekł mu, jeśli ktoś mnie miłuje i słowa mojego przestrzegać będzie, i Ojciec mój umiłuje go, i do niego przyjdziemy i u niego zamieszkamy.
Milovaní bratia a sestry,
Umiłowani bracia i siostry,
som šťastný, že môžem byť aj dnes medzi vami.
jestem szczęśliwy, że i dzisiaj mogę być między wami.
Včera sme mohli prežiť nádherné spoločenstvo,
Wczoraj cudowną społeczność mogliśmy przeżyć,
či v tejto miestnosti, alebo potom pri modlitbách,
czy w tym pomieszczeniu, a później przy modlitwach,
kde sme videli mocný Boží dotyk.
gdzie mogliśmy oglądać takie mocne Boże dotknięcie.
A pre mňa asi nie je väčšia radosť,
I z pewnością nie ma większej radości
keď vidím, ako sa Boh dotýka ľudí.
niż ta, kiedy widzę, jak Bóg ludzi dotyka.
Keď vidím na tvárach ľudí tú radosť z Božieho dotyku
Kiedy widzę na twarzach ludzi radość z tego Bożego dotknięcia
a z Božieho riešenia veľmi ťažkých situácií.
i z Bożego rozwiązania w bardzo trudnych sytuacjach.
Lebo náš Boh je Boh zázrakov
Bo nasz Bóg jest Bogiem cudów.
a jemu nie je nič nemožné.
Dla Niego nie ma niczego, co by było niemożliwe.
A takisto vo mne doteraz rezonujú slová, ktoré boli včera povedané.
Do dzisiaj brzmią we mnie te słowa, które wczoraj były powiedziane.
Tak ako brat spomínal, hovorilo sa hodne o loďkách.
Tak jak brat wspomniał, o wielu łodziach była mowa.
A ja asi do smrti nezabudnem na to prirovnanie, ktoré bolo včera povedané,
Do śmierci nie zapomnę o tym porównaniu, które było wspomniane wczoraj,
že nie ten človek je šťastný, ktorý vyhrá v lotérii,
że to nie ten człowiek, który wygra na loterii, jest szczęśliwy,
ale ten, do ktorého loďky nastúpi Pán Ježiš.
ale ten człowiek jest szczęśliwy, do którego łodzi Pan Jezus wstąpi.
Ešte raz, nie ten je šťastný, kto vyhrá obrovské peniaze,
A więc nie ten, jeszcze raz mówiąc, który wygra wielkie pieniądze na loterii, jest szczęśliwy,
ale kto získa Pána Ježiša.
ale ten, kto zyska Pana Jezusa, jest szczęśliwy.
Ja som raz čítal jednu štatistiku.
Kiedyś czytałem taką statystykę.
Zisťovali medzi ľuďmi, ktorí vyhrali viacej ako 1 000 000 eur v lotérii,
Oni robili taki przegląd ludzi, którzy wygrali więcej niż milion na loterii.
A o rok neskôr, ako tie peniaze ovplyvnili ich život.
Rok później, jak te pieniądze wpłynęły na ich życie.
A viac ako 90% na tom bola horšie ako pred tou výhrou.
I ponad 90% tych ludzi miało się po roku gorzej niż zanim wygrali.
Ale keď získame Pána Ježiša,
Ale jeżeli zyskamy Pana Jezusa,
to je poklad, ktorý máme na celý život.
to jest skarb, który wystarczy na całe nasze życie.
Poklad, ktorý sa nikdy neminie.
Skarb, który nigdy nie przeminie i nigdy go nie zabraknie.
Poklad, z ktorého môžeme žiť ozaj celý život.
Bo przez niego, dzięki temu możemy przeżyć całe nasze życie.
A my sme čítali na úvod slova z Evanjelia svätého Jána.
Na początku przeczytaliśmy Ewangelię, słowa z Ewangelii Świętego Jana.
A tam je napísané, kto miluje Boha,
Jest tam napisane, kto Boga miłuje,
sám Otec príde do jeho srdca
to sam Ojciec przyjdzie do jego serca
a spraví si u neho príbytok.
i uczyni świątynię w nim.
A to sú slová, ktoré ťažko pochopiť.
To są już słowa, których nie da się zrozumieć.
Ten obrovský Boh, ktorý stvoril nebo a zem,
Ten niewyobrażalnie wielki Bóg, który stworzył niebo i ziemię,
môže prísť do môjho srdca, do tvojho srdca, do srdca každého jedného z nás.
może przyjść do mojego serca, do twojego serca, do serca każdego z nas i On cieszy się z tego.
A on sa na to teší. Boh, v ktorom iba v ňom je život.
Bóg, w którym tylko w Nim jest życie,
On dal život hline, ktorá bez toho Božieho duchu je iba hlinou a prachom.
On dał życie glinie, która bez Jego ducha jest tylko gliną i prochem.
A chce do tej hliny vojsť, aby v nej mohol žiť on.
A On w tą glinę chce wejść, żeby w niej mógł żyć On.
A ukázal aj cestu, ako to dosiahnuť.
I pokazać nam drogę, w jaki sposób można to osiągnąć.
My vieme, že všetko, čo tu vidíme, všetko, čo je stvorené,
My widzimy, że wszystko, co tu jest, wszystko, co jest stworzone, było stworzone przez Słowo.
bolo stvorené slovom. A jeho slovo sa telom stalo
Jego Słowo stało się ciałem
a my toto slovo môžeme prijať do svojho srdca.
i to Słowo możemy przyjąć do naszych serc.
Keď príjmeme Pána Ježiša,
Wtedy, kiedy przyjmujemy Pana Jezusa,
príjmame aj Otca.
wtedy mamy też i Ojca.
A keď Pán Ježiš je ozaj kráľom nášho srdca,
I jeżeli Pan Jezus naprawdę jest królem naszych serc,
keď kráčame podľa jeho slova,
kiedy żyjemy, chodzimy według Jego słowa, kiedy Jego wolę realizujemy,
keď zachovávame jeho vôľu, vtedy on robí tie nádherné veci v nás.
wtedy On te cudowne rzeczy w nas czyni.
A je to obrovský dar
To jest nieprawdopodobny dar,
a obrovská aj ochrana pre náš život.
ale też ogromna ochrona nad naszym życiem.
A u nás na Slovensku mám jednu vzácnu sestru,
U nas na Słowacji mamy taką zacną siostrę.
ktorá sa predčasom obrátila
Jakiś czas temu się nawróciła.
a z času na čas mi telefonuje a preberáme proste tej situácie.
Od czasu do czasu dzwoni do mnie i Omawiamy sytuację w jej życiu.
A je v takej dosť ťažkej situácii,
Ona jest w dosyć trudnej sytuacji.
pretože ona je prvý človek z celej rodiny, ktorý sa obrátil.
Ona jest pierwszym człowiekiem w całej szeroko pojętej rodzinie, który się nawrócił.
Takže modlí sa za svojho manžela, aby sa obrátil,
Ona modli się o swojego męża, żeby się nawrócił, o swoje dzieci, aby się nawróciły.
za svoje deti, aby sa obrátili, za bratov a sestry,
Modli się o braci i siostry, za całe otoczenie.
za celé okolie. My vieme, že ten, ktorý prvý prešlapáva tú cestu, to má vždy najťažšie.
My wiemy, że ten, który jako pierwszy wchodzi na tą drogę, zawsze ma najtrudniej.
A ja obdivujem tú jej odvahu a energiu, s ktorou toto ona robí.
I ja podziwiam jej odwagę, ale też energię, z którą ona to czyni.
Ale vždy, keď spolu telefonujeme,
Ale zawsze, kiedy rozmawiamy przez telefon,
tak vo mne rezonuje taká jedna vec.
taka rzecz rezonuje, dźwięczy we mnie.
Ona ako keby sa vracala do tých starých vecí,
Ona
sa vracala do tých starých problémov a stále ich chcela riešiť.
jakby wracała do tych starych rzeczy i starych problemów i ciągle chciała je rozwiązywać.
A keď sa ona nevie odpútať od tých starých problémov,
I jeżeli ona nie potrafi się wyplątać z tych starych problemów,
toto bola v jej živote asi tá najväčšia prekážka, ktorú musela prekonať.
to była w jej przypadku największa przeszkoda, jaką ona musiała pokonać.
A raz, keď sme sa takto rozprávali,
I pewnego razu, kiedy tak rozmawialiśmy,
tiež spomínala mi, že stretla nejakého človeka z jej minulosti,
wspomniała, że spotkała człowieka z jej przeszłości.
tak hneď sa začala modliť,
Zaczęła się od razu modlić, żeby Pan Bóg ochronił ją.
aby ju Pán Boh ochránil, a začala vyťahovať tie staré veci, ktoré ten človek urobil.
I ona zaczęła wyciągać te rzeczy, które kiedyś ten człowiek jej zrobił.
A ja som rozmýšľal, ako jej to vysvetliť,
I zastanawiałem się nad tym, jak jej to wytłumaczyć,
aby sa ona od tohoto vedela oddeliť
żeby ona potrafiła się odciąć od tego,
a aby proste mohla ísť dopredu za Pánom Ježišom.
żeby mogła iść do przodu za Panem Jezusem.
A prišiel mi taký obraz,
I taki obraz mi przyszedł
vraj, ty keď si prijala Pána Ježiša
i mówię do niej, ty kiedy przyjęłaś Pana Jezusa i zrobiłaś to,
a ty si to urobila, to je ako keby si nastúpila do tanku.
to jest tak, jakbyś weszła do czołgu.
A keď si v tom tanku,
I jeżeli w tym czołgu jesteś
a ty vieš, že tank je bojové vozidlo,
i ty wiesz, że czołg jest wozem bojowym,
ten tank ťa chráni pred všetkým zlým.
ten czołg chroni cię przed całym zewnętrznym złem.
A my vieme, že ten zlý na teba strieľa ohnivé šípy.
I my wiemy, że ten wróg te ogniowe strzały wysyła w naszym kierunku,
Ale ten pancier toho tanku je tak silný,
ale pancerz tego czołgu jest tak mocny,
že žiaden šíp neprenikne tým pancierom.
że żadna strzała tego pancerza nie przeniknie.
A ona len zvolala, haleluja, tak mám vyhraté.
I ona mówi, no halleluja, to mam rozwiązane.
No vravím, počkaj, počkaj, to ešte nie je koniec.
I ja mówię, zaczekaj, to jeszcze nie jest koniec.
Ty keď nastúpiš do toho tanku,
Kiedy wejdziesz do tego czołgu,
to je len začiatok cesty, ktorú ty musíš spraviť.
to jest dopiero początek tej drogi, którą musisz pokonać.
Lebo ty ešte musíš prísť do cieľa a ten tank ťa chráni, aby si do toho cieľa prišla.
Musisz dojechać do celu i ten czołg, on chroni cię, żebyś mogła dotrzeć do tego celu.
A tak sa ma pýta, na čo si teda musím dávať pozor.
I ona pyta, a na co teraz muszę zwracać uwagę?
No vravím, aké problémy môžu nastať, keď si v tanku?
Jakiekolwiek problemy nadejdą, ty jesteś w czołgu.
Poprvé, môžeš zísť z cesty.
Możesz zjechać z drogi, po pierwsze.
Môžeš zapadnúť v nejakej bažine, v nejakom bahne.
Możesz wjechać w jakieś bagno.
Keď prídeš na nejaký útes, môžeš z toho útesu spadnúť.
Jeżeli na jakieś zbocze najedziesz, możesz się zsunąć z tego zbocza.
Ty musíš mať pred očami tú cestu Pána Ježiša.
Przed oczyma musisz mieć drogę Pana Jezusa.
Lebo my vieme, že On je cestou, lebo On to povedal.
My wiemy, że On jest drogą, bo On to powiedział.
A keď my chodíme po tejto ceste,
I jeżeli my po tej drodze jeździmy,
tak vieme, že ideme správnym smerom.
wiemy, że idziemy we właściwym kierunku.
A ona hovorí, dobre, to dáva zmysel.
I ona powiedziała, okej, to daje sens.
A čo ďalej?
Co dalej?
No vravím, keď si v tom tanku, musíš pravidelne tankovať.
No i jeżeli jesteś w tym czołgu, to musisz na czas zatankować.
Lebo keď ti dôjde nafta, stojíš.
Bo jak paliwo ci się skończy, no to stoisz w miejscu.
A dobre, a tak čím tankujem?
To czym mam tankować ten czołg?
No Božie slovo, spoločenstvo.
Bożym Słowem? Wspólnotą?
Proste ty sa musíš sítiť Božím slovom, aby si mala ako pokračovať.
Ty się musisz nakarmić tym słowem, żebyś miała siły iść dalej.
Haleluja, super.
Mówi, super, halleluja.
Čo ďalej?
Co dalej?
Vravím, ten tank má nejaké okienka alebo otvory
I powiedziałem, no w tym czołgu są takie otwory i okienka.
a keď ty otvoríš okno nesprávnym smerom alebo v nesprávny čas,
I jeżeli ty to okno otworzysz albo w niewłaściwym kierunku, albo w niewłaściwym czasie,
tak ten zlý môže cez to okno zaútočiť.
to ten zły może zaatakować przez to otwarte okno.
A ona hovorí, dobre, v tanku si to viem predstaviť, ale čo to znamená v živote?
I mówi, okej, no w czołgu mogę sobie to wyobrazić, ale w życiu co to znaczy?
Dobre, keď sa otvoríš akémukoľvek hriechu.
I ja mówię, to jest, kiedy otworzysz się na jakikolwiek grzech.
Už otváraš dvere a zlý čaká iba na to, aby mohol vstúpiť.
Już otwierasz drzwi, a zły tylko na to czeka, żeby tam wejść.
A ona hovorí, dobre, no to tiež rozumiem.
No to rozumiem też.
Že už je to všetko?
To jest wszystko?
Dobre, tak už ti dám iba posledné.
Proszę?
Už ti dám iba poslednú vec.
Teraz powiem ci rzecz ostatnią.
Ešte sa môže stať, že v tom tanku niečo vybuchne.
Może się zdarzyć, że w tym czołgu coś wybuchnie.
A to sú veci, ktoré nemáš vyriešené z minulosti.
I to są rzeczy, które z przeszłości masz nieuregulowane.
Lebo veci, ktoré si nesieme takto so sebou,
Bo rzeczy, które niesiemy ze sobą, każdy problem, każda nierozwiązana sprawa, to jest tak jak bomba czasowa,
každý ten problém, každá tá nevyriešená vec je ako taká časovaná bomba, ktorá skôr či neskôr vybuchne.
która prędzej czy później wybuchnie.
A čím neskôr, tým ten výbuch je väčší.
I czym później, tym wybuch jest większy.
Ten výbuch je väčší. Dobre. No aj toto mi dáva zmysel.
I to ma sens, co mówisz.
A tak vraj, konečne som pochopila, ako to mám robiť.
W końcu zrozumiałam, jak mam postępować.
Že keď ja som oddala svoj život Pánu Bohu,
Że ja, kiedy oddałam swoje życie Panu Bogu,
On je takou ochranou, cez ktorú neprenikne nič.
On jest taką ochroną, przez którą nic nie przeniknie.
A ak dojde ku nejakej chybe,
I jeżeli dojdzie do jakiejś pomyłki,
nikdy tá chyba nie je na strane Boha,
to nigdy Pan Bóg się nie myli,
ale tá chyba je na mojej strane.
ale błąd jest zawsze z mojej strony.
Lebo vždy ja spravím niečo, čím umožním tomu zlému, aby na mňa zaútočil.
Bo to zawsze ja zrobię coś, co ułatwi złemu, żeby mnie zaatakował.
Vrajím, teraz si to pochopila, teraz to rozumieš.
I ja mówię, teraz to zrozumiałaś, teraz to wiesz.
A keď sme potom telefonovali ďalší raz,
I kiedy po raz kolejny rozmawialiśmy przez telefon,
tak ja už som sa len pýtal, ako ti ide tank.
ja pytam się, jak twój czołg
Vraj, super, mám natankované, okna sú zavreté,
jedzie. Mówię, ona mówi, super, czołg jest zatankowany, okna pozamykane.
moje oči smerujú na tú cestu, po ktorej mám ísť.
Moje oczy patrzą na tą drogę, po której mam iść, a ja tylko idę
A ja teraz len idem a valcujem všetko zlé, čo je predo mnou.
i muszę zwalcować wszystko, co jest przede mną.
Ani nie ja valcujem, ale to valcuje ten tank.
Ale to nawet nie ja walcuję, tylko czołg to walcuje.
Lebo toto robí Pán Ježiš v mojom živote.
Bo to Pan Jezus robi w moim życiu.
A ja vravím, haleluja, konečne to máš vyriešené
Mówię, halleluja, w końcu to masz rozwiązane.
a konečne tomu rozumieš.
I w końcu to rozumiesz.
Tak ja vám všetkým zo srdca žehnám,
A więc z serca was błogosławię,
aby tie vaše tanky išli správnym smerom,
żeby wasze czołgi szły we właściwym kierunku,
aby ste mali vždy natankované Božie slovo
żebyście Boże Słowo mieli zawsze zatankowane i wspólnotę Bożą,
a Božie spoločenstvo, aby ste zbytočne neotvárali žiadne okno pre toho zlého,
żebyście niepotrzebnie żadnego okna dla złego nie otworzyli,
aby už nebolo nič nevyriešené z vašej minulosti vo vašich životoch.
żeby nic z waszej przeszłości nie było nierozwiązane.
Aby Boh mohol konať to, čo On chce konať vo vašich životoch.
Żeby Pan Bóg mógł czynić w waszym życiu to, co On chce czynić w waszym życiu.
Aby On vás viedol po svojej ceste
Żeby On was prowadził po swojej drodze do ostatecznego celu
až do toho konečného cieľa k nebeskému Otcovi. K nebeskému Otcovi.
U niebieskiego Ojca.
Buďte požehnaní.
Bądźcie błogosławieni.